Jeżeli chcielibyśmy zapisać brelok zbliżeniowy tutaj do systemu, możemy zrobić to w następujący sposób. Musimy wejść w menu głównego użytkownika, gwiazdka, piątka, główny kod użytkownika. Tak jak widzimy, tutaj mamy użytkownik pierwszy, to jest użytkownik główny. Przechodzimy strzałeczką w prawo. W zależności którego użytkownika chcielibyśmy zaprogramować, tutaj strzałkami prawo-lewo przesuwamy się. Użytkownik drugi, potwierdzamy gwiazdką. Jeżeli chcielibyśmy przypisać jakiś nowy kod dostępu dla tego użytkownika, potwierdzamy gwiazdką i przypisujemy mu nowy kod. Teraz strzałeczką w prawo, brelok zbliżeniowy. Potwierdzamy gwiazdką. W tym momencie zbliżamy brelok, który się przypisał do tego użytkownika. Następnie przechodzimy w prawo. Możemy zmienić tutaj nazwę użytkowników, możemy zrobić to również z aplikacji, pamiętajcie. I musimy teraz strzałeczką w prawo przydział do podsystemu, który ten brelok ma obsługiwać. Potwierdzamy gwiazdką. Jeżeli mamy więcej stref podsystemów zaprogramowanych w domu, tutaj w zależności od do której klawiatury chcemy korzystać, możemy tutaj właśnie taki dostęp i opcję włączenia, wyłączenia właśnie zrobić. Jeżeli miałoby to obsługiwać tylko dom parter, to zostawiamy na tak. Jeżeli miałoby być to dom góra też, to możemy albo zostawić na tak, bądź tutaj brak dostępu do tej strefy. Wychodzimy hashem. Tak jak widzimy, tutaj mamy jeszcze dodatkowe opcje użytkowników, czy to ma być kod nadzorczy pod przymusem, czy możemy pozwolić na blokadę linii i kilka innych opcji, które mogą być przydatne. Wychodzimy hashem i w zasadzie w tym momencie możemy zamknąć tutaj pokrywę i możemy załączyć system z breloka.